Dzień dobry, dzień dobry. Sama nie wierzę, że film o tych właśnie książkach pojawia się dopiero teraz, ale lepiej późno niż wcale. Do zabrania się wreszcie za karkonoską serię kryminalną Sławka Gortycha, bo o tych książkach mowa, zmotywowało mnie to, że zupełnie przypadkiem, kiedy pojechałam w odwiedziny do rodzinnej Jeleniej Góry, odbywało się spotkanie z autorem w Teatrze Zdrojowym z okazji premiery najnowszego tomu. Naprawdę szkoda było mi przegapić okazję, ale wypadało znać wreszcie chociaż jedną książkę. No i tak też się stało. Parę dni przed spotkaniem przesłuchałam pierwszą część, czyli Schronisko, które przestało istnieć, a do końca maja skończyłam też pozostałe dwa tomy. Bardzo cieszę się, że ta seria powstała i zyskała rozgłos. I w tym przypadku również nagrody dla książek roku w plebiscycie Lubimy Czytać są faktycznie zasłużone. Są też szanse, że także trzeci tom doczeka się nominacji w przyszłym roku. I ja już mówię, że trzymam kciuki. Każdy tom to historia tocząca się dwutorowo. Jest część bardziej współczesna, tocząca się na początku lat dwutysięcznych oraz wątek z przeszłości. Oczywiście są one ze sobą powiązane, a miejscem wspólnym dla obu linii czasowych jest konkretne karkonoskie schronisko. W wątkach z przeszłości pojawiają się też schroniska, które już nie istnieją. Przejdę teraz pokrótce do najważniejszych informacji o fabułach każdego z tomów. Potem tak już bardziej zbiorczo opowiem, jak ja tę serię odbieram. W pierwszym tomie Schronisko, które przestało istnieć, poznajemy Maksymiliana Rajczakowskiego, młodego stomatologa, który wybiera się w Karkonosze na Śnieżne Kotły, obejrzeć tamtejsze schronisko, ponieważ należało ono do jego tragicznie zmarłego niedawno w górach wujka. Jest to ten wątek z lat dwutysięcznych. Natomiast na sam start książki przenosimy się na koniec drugiej wojny światowej, kiedy do domu noblisty Gerarda Hauptmanna w Jagniątkowie przyjeżdża ówczesny gauleiter Dolnego Śląska Karl Hanke, zwany Katem Wrocławia. Postać oczywiście historyczna i znana praktycznie w całym regionie. Ostatni Reichsführer S S, wszędzie powiązany z tajemniczymi wykopami, znikającymi dziełami sztuki i innymi skarbami. Grzebiąc w tych tematach usłyszycie o nim zarówno we Wrocławiu, jak i w Jeleniej Górze, także szczególnie na Zamku Książąt w Wałbrzychu, nawet też i w Lubaniu czy Świdnicy. Hanke zmusza noblistę do przyjęcia skrzyni z tajemniczą zawartością i ukrycia jej. W wątku współczesnym Max oczywiście szybko nabiera podejrzeń co do tego, że śmierć jego wujka to nie był jednak przypadek, a wszystko łączy się z tajemniczą skrzynią z przeszłości.
Drugi tom, Schronisko, które przetrwało, skupia się na schronisku Odrodzenie. Obiekt jest w książce w remoncie, a zarządzającą nim Justynę Skałę podstępem wywabia się do Jeleniej Góry i w trakcie jej nieobecności w schronisku dochodzi do włamania. A w latach trzydziestych schronisko służyło jako ośrodek treningowy dla organizacji Hitlerjugend. To tutaj poznajemy kilkoro jej członków w trakcie treningu i tego szkolenia. Po wojnie zostają oni na tych terenach i dokonują zamachu na pociąg w ramach działań Werwolfu, czyli partyzancki działającej po wojnie na ziemiach utraconych przez Rzeszę. A najnowszy tom, Schronisko, które spowijał mrok, przedstawia strzechę akademicką. Tym razem jednak w ramach historii nie wracamy do czasów wojny, ale zaraz po niej, do roku czterdziestego siódmego. Uczeń miejscowego liceum zostaje oskarżony o zamach na wysokich radzieckich dygnitarzy, ponieważ jako pierwszy rzuca bryłą węgla w specjalny pociąg przewożący polityków do Szklarskiej Poręby na tajną konferencję komunistyczną. W roku dziewięćdziesiątym pierwszym nad Białym Jarem dochodzi do największej w historii lawiny, a wśród ofiar znaleziony zostaje Andrzej Czerwiński, potomek innego Czerwińskiego, bardzo nielubianego byłego kierownika schroniska, który zaginął. Syn szukał informacji o ojcu i wcale nie jest pewne, że zginął w lawinie. Z kolei w dwa tysiące siódmym tą tajemniczą sprawą zajmuje się pisarz kryminałów Tomasz Wilczur, sprowadzając na siebie tym samym gniew z przeszłości. Tak to się prezentuje w skrócie. Więcej szczegółów nie wchodzę, żeby nie psuć zwyczajnie frajdy. Frajdy, którą zdecydowanie podczas lektury można tutaj mieć. Ja miałam jej zapewne nieco więcej z uwagi na to, że znam te miejsca, ja się tam wychowałam. Wszystkie moje wycieczki szkolne, lokalne to były właśnie Karkonosze. Nawet brałam udział w liceum w rajdzie w ramach akcji, to się chyba nazywało Sudety Zachodnie Rajd Moja Mała Ojczyzna. I chociaż od lat moja noga nie postanęła w wysokich Karkonoszach, bo mieszkam od ponad dziesięciu lat w Lublinie, to naprawdę wspominam je bardzo dobrze. I właściwie przy jakiejś okazji wreszcie chętnie się wybiorę w góry gdzieś indziej niż na Śnieżkę. To taka może wolna dygresja. Ale no niech będzie ona takim zalążkiem do powiedzenia o tym, co jest ogromną siłą tej serii. To jest jej realizm. To połączenie historii z przeszłości z historią bardziej współczesną wypada doskonale. To są historie, które na początku dwudziestego pierwszego wieku mogłyby się faktycznie wydarzyć. Dzieją się w prawdziwych miejscach, przedstawiają realia tych lat. Tak samo wątki z ciemnego wieku dwudziestego. One łączą w sobie historię faktyczną z niedopowiedzeniami, tajemnicami, zagadkami, których nie udało się rozwikłać.
I Sławek łączy jedno i drugie bardzo sprawnie. Pozwalam sobie tutaj mówić tak bezpośrednio, bo taka też była atmosfera na spotkaniu w teatrze w Cieplicach z rekordową ilością widzów, jakieś dwieście pięćdziesiąt osób z tego, co później widziałam w mediach społecznościowych Sławka. Stałam całe spotkanie razem z mamą, chociaż byłyśmy tam przed czasem. I jeszcze w ramach dygresji na dzień po spotkaniu wybrałyśmy się na wieżę widokową na Sołtysiej Górze w Cieplicach, bohaterkę trzeciego tomu. W życiu tam wcześniej nie byłam, nie miałam pojęcia o tym, że ta wieża istnieje. Wieżę jednak wyremontowano też dopiero niedawno w ramach środków z Funduszu Obywatelskiego. Wcześniej była zdewastowana i wykradziono z niej co się dało. To urocze miejsce teraz. Wieża, tak jak w książce, wyłania się zza drzew nieoczekiwanie. Świetne miejsce na krótką wycieczkę. Na kryjówkę po premierze książki to już chyba nieco mniej. Wracając jednak, to to sprawne łączenie wynika moim zdaniem z dwóch aspektów. Pierwszy to jest niesamowicie ogromny research wykonany przez Sławka w trakcie przygotowań do pisania. O tym jest za każdym razem bardzo obszerne posłowie do każdej części, w którym o tych przygotowaniach opowiada. Opowiadał też oczywiście na spotkaniu. Posłowie zawiera też za każdym razem informacje o tym, które elementy, wydarzenia czy postacie są prawdziwe, które naciągnął na potrzeby fabuły, przeniósł w czasie jakieś wydarzenie albo na przykład przesunął jakąś drogę. I potem wszystkim widać bardzo dużą szczerość i oddanie tym historiom, także tym górom, jej mieszkańcom dawnym oraz współczesnym. A drugim z tych aspektów są bohaterowie, którzy wpasowują się w fabułę i te wszystkie historie. Zarówno Maksymilian, jak i Justyna czy Tomasz są ulepieni z krwi i kości, a nie z papieru. Wpasowują się w tę większą historię, nie przyćmiewają jej, a jednocześnie niosą w te góry swój bagaż doświadczeń. Być może w pewien sposób, jak już wpadamy w wir informacji i łączenia kropek, oni stają się odrobinę mniej istotni, ale dodaje im prawdziwości właśnie to, że trafili w te góry z czymś, z jakąś swoją przeszłością. Ja też bym nie chciała, żeby oni jako postacie odstawali gdzieś nagle za bardzo, bo tracilibyśmy z oczu ten główny wątek tajemnicy, albo by nas zwyczajnie denerwowali i w jakiś sposób byli przeszkodą. Osobiście najbardziej wciągnął mnie jednak tom drugi, głównie za sprawą bardzo dynamicznej sekwencji z pociągiem z początku. Napisana jest naprawdę świetnie, znów z dokładnością i znów wiem ze spotkania, że ta scena też była konsultowana z osobą, która na temacie się zna. Ten pociąg został uszkodzony w taki sposób, że po odjeździe nie działały hamulce i ten ogromny skład towarowy staczał się ze Szklarskiej Poręby z coraz większą prędkością, przekraczając granice konstrukcyjne. Jest to nawet dodane w tytułach podrozdziałów, że prędkość maksymalna dla składu wynosi tyle, a skład jedzie obecnie z prędkością wynoszącą tyle.
No i też właśnie ten zakres konsultacji. Tutaj jest masa ludzi, których Sławek poznajdywał, tak żeby ta książka była merytoryczna. Jest tam osoba od tych pociągów, jest ktoś odpowiedzialny zawsze za, za przedstawione aspekty prawne. W trzecim tomie jest temat lawiny i akcja ratunkowa, której opis sprawdzali osobiście ratownicy GOPR-u i wprowadzali swoje sugestie poprawek. Masa, masa, masa pracy. Mój wielki szacunek. Naprawdę. Poza historią i nierozwiązanymi zagadkami jest tu też miejsce na legendy. Legendy o naszym cudownym duchu gór, Karkonoszu, Hobecalu, Liczyrzepie. Duchu, który był pierwowzorem dla postaci Gandalfa. Jego obecność jest w świecie wyczuwalna, myślę, że nie tylko tym książkowym. Dla pewnego grona czytelników może być też ważne to, że choć są to kryminały, nie ma w nich brutalności. Nie leje się krew, a kolejny trup nie pada co pięćdziesiąt stron. Też podobało mi się to, że każda z tych historii jest odrębna. Mamy tutaj tylko wspólnych bohaterów. Max pojawia się w kolejnych częściach, dyrektor muzeum w Jagniątkowie też, ale historie nie kręcą się wokół jednego, tego biednego Maxa, jak to często jest w seriach kryminalnych, że jednego człowieka na przestrzeni roku spotyka pięćset spraw kryminalnych, bo on akurat tam się znajduje, w tym miejscu, gdzie coś się dzieje. Tutaj główne wątki są oddzielone, naturalnie splecione z poprzednimi. No i też jest przerwa pomiędzy jedną historią a drugą. One się nie dzieją jedna po drugiej, tylko też jest, no właśnie, przerwa. Między pierwszą a drugą częścią to są bodajże dwa lata, do trzeciej też jeszcze mija jakiś tam czas, a ja na to zwracam uwagę, czy autor nie odlatuje w odmęty absurdu, jeżeli chodzi o takie zbiegi okoliczności i częstotliwość spraw na jednym terenie. Jak wiecie, ten nieszczęsny ksiądz Mateusz w tym Sandomierzu, że aż strach do tego miasta potem przyjeżdżać, bo tam po prostu co pięć dni jest jakaś akcja i, i zbrodnia się dzieje. Z poruszonych tematów, których pojawienie się jeszcze bardzo doceniam, w pierwszym tomie tutaj akurat, jest też kwestia traktowania ludności niemieckiej na tych terenach po wojnie. Sam proces wysiedleń oraz odnoszenie się Polaków do autochtonów, którzy w swoich domach zostali. Temat, o którym się głośno nie mówi, bo jest czarną kartą w historii Polski, a pomijając tę kwestię, książka dziejąca się w tym okresie byłaby już mocno niewiarygodna. W ogóle kwestia relacji na tym tle międzynarodowym, polsko-niemieckim, polsko-czeskim, już ma tutaj swoje miejsce. To naprawdę jest kompleksowo przedstawiony świat. I też te różnice między czeskimi i polskimi karkonoszami. Z jednej strony ten dziwacznie wyglądający czeski wyciąg na samą Śnieżkę, no wtedy w książkach go nie było, no ale jest obecnie.
No i też te czeskie schroniska na poziomie hoteli z luksusowym wyposażeniem i obsługą, do których strach wejść w zapłoconych butach. A z drugiej strony te polskie stare schroniska, w których ta swojskość i naturalny klimat, no to nierzadko wynikają z braku środków na renowację tych zabytkowych przecież budynków. Myślę więc, że naprawdę nie ma w tej serii nic, do czego mogłabym się przyczepić czy coś wytknąć. To jest kwestia po prostu tego, czy wpadniecie w ten klimat, czy nie. Jeżeli już wbijacie jakąś szpileczkę, to raczej tutaj w marketing, ponieważ teraz wyszło specjalne rocznicowe wydanie pierwszego tomu z nową oprawą, z barwionymi brzegami z okazji drugiej rocznicy wydania. Ja nie popieram takich działań. Moda na barwione brzegi i kilka wydań tego samego w krótkich odstępach czasowych jest mi naprawdę nie w smak. Chociaż doceniam i z obowiązku chcę nadmienić, że była o tym na spotkaniu też mowa i w wydawnictwie dolnośląskim odbyła się dyskusja na temat tego, czy to robić faktycznie i ostatecznie nakład nie jest też duży. Tekst przeszedł również jeszcze jedną korektę, ponad tysiąc poprawek, no więc nie jest to taki dodruk jeden do jeden, tylko ze zmienioną oprawą. Jest tu jakaś jednak wartość dodana, przy czym mojej opinii o samym tym zabiegu czy tym trendzie to nie zmienia. Jakby to było dziesięć czy piętnaście lat od premiery, wtedy bardzo proszę, ma to sens. I szczerze życzę, żeby i taka wersja kiedyś się pojawiła. Mi osobiście podczas lektury przypomniała się także seria audycji radiowej pod tytułem Tajemnice z worka Liczyrzepy w Muzycznym Radiu, w której dziennikarz Marek Promicz opowiadał historię naszego regionu właśnie powiązane z Karkonoszami, miastami w czasie wojny oraz w latach powojennych, sprawy zaginionych skarbów oraz historię autochtonów. Bardzo klimatyczne, czasem mroczne, ale i wzruszające. Taki sam klimat dała mi właśnie karkonoska seria kryminalna i dopiero po spotkaniu w Cieplicach przyszła mi myśl, żeby zapytać, czy Sławek też jakoś się inspirował może tą audycją, czy jej czasem słucha. Ja ją bardzo serdecznie polecam, znajdziecie wszystkie nagrania za darmo na stronie Muzycznego Radia. Zresztą postaram się wrzucić link w opisie. Tak samo zachęcam do czytania książek o karkonoskich schroniskach. Osobiście bardzo chciałabym, żeby pojawiła się część o nieistniejącym już schronisku w górach po sąsiedzku do Karkonoszy, o Leopoldsbaude w Górach Izerskich, które również ma niesamowitą historię wojenną. Mam nadzieję, że Sławek zawędruje z czasem ze swoimi historiami również w te okolice. A ja tymczasem dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.